Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostawała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogatkach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaż sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, w tegorocznym orędziu na Wielki Post papież Franciszek zaprasza do refleksji na temat wspólnego podążania w nadziei, która stanowi główny temat roku jubileuszowego. Pierwsze wezwanie do nawrócenia dotyczy naszego pielgrzymowania. Każdy z nas może zapytać siebie, na ile przeżywam swoje życie jako pielgrzymkę? Czy naprawdę jestem w drodze? Czy raczej jestem sparaliżowany, statyczny, pełen lęku i beznadziei lub wygodnie usadowiony w mojej strefie komfortu?
Podczas pobytu w naszym kraju dziewięć lat temu, na Światowych Dniach Młodzieży Ojciec Święty mówił o kanapie jako miejscu, które pozwala wygodnie i spokojnie żyć. Są kanapy na wszelkie rodzaje bólu i strachu. Niektóre z masażami usypiającymi zapewniają godziny spokoju. Inne przenoszą w świat filmów i gier wideo. Kanapa kojarzy się głównie ze stanem cichego paraliżu, który sprawia, że stajemy się ospali, ogłupiali, otumanieni, podczas gdy inni decydują o naszej przyszłości. Najczęstsza forma takiego stanu występuje wtedy, gdy zwyczajnie nie mamy ochoty ani na modlitwę, ani na pomaganie innym, ani na walkę ze swoimi wadami. Ale Jezus nie jest Panem komfortu, bezpieczeństwa i wygody, a my przecież jesteśmy pielgrzymami podążającymi za Nim. To, że przyszliśmy tutaj dzisiaj i mamy w sobie wiele dobrych pragnień, oznacza, że chcemy podnosić się z naszych kanap i podążać na spotkanie z Panem, a On zawsze stawia na przyszłość, na jutro. To, co było, przestaje się liczyć. On kieruje nas ku nowym horyzontom. Po drugie, papież Franciszek przypomina, że pielgrzymujemy razem. Wspólne podążanie naprzód, bycie synodalnymi. To jest powołanie Kościoła. Nawrócenie na synodalność jest nawróceniem na wspólnotowość. Chrześcijanie są wezwani do podejmowania drogi wspólnie, nigdy jako samotni podróżnicy.
Duch Święty pobudza nas do wychodzenia poza samych siebie, aby iść ku Bogu oraz ku braciom i siostrom, a nigdy do zamykania się w sobie, podążać razem, to znaczy budować jedność w różnorodności, zaczynając od wspólnej nam godności dzieci Bożych. To znaczy iść do przodu ramię przy ramieniu, nie depcząc, ani nie górując nad innymi, bez wyniszczającej zazdrości czy hipokryzji, bez pozwalania na to, by ktokolwiek pozostawał w tyle lub czuł się wykluczony. Idziemy jako pielgrzymi nadziei w tym samym kierunku, do tego samego celu. Z miłością i cierpliwością, słuchając siebie nawzajem. Kościół nie jest biurem obsługi klienta, ale wspólnotą w misji niosącą światu Ewangelię, szczególnie na peryferia. W tym Wielkim Poście Pan Bóg wzywa nas do zweryfikowania, czy w naszym życiu, w naszych rodzinach, w miejscach pracy, we wspólnotach jesteśmy zdolni do podążania z innymi, do słuchania, do przezwyciężania pokusy zamykania się w sobie i dbania wyłącznie o własne potrzeby. Zapytajmy siebie przed Panem, czy jesteśmy w stanie pracować razem, czy zachowujemy postawę gościnności z konkretnymi gestami wobec tych, którzy się do nas zwracają, i do tych, którzy są daleko. Czy sprawiamy, że ludzie czują się częścią wspólnoty? Po trzecie, wyruszamy razem w drogę w nadziei na spełnienie się obietnicy.
Nadzieja, która nie zawodzi, prowadzi nas wielkopostną drogą ku paschalnemu zwycięstwu. Jezus, nasza miłość i nasza nadzieja, zmartwychwstał, żyje i króluje w chwale. Śmierć została przemieniona w zwycięstwo i w tym ostatecznie, jako chrześcijanie, odnajdujemy nadzieję. W zmartwychwstaniu Chrystusa. To jest właśnie to kolejne wezwanie do nawrócenia. Wezwanie do nadziei, do zaufania Bogu i Jego wielkiej obietnicy życia wiecznego. Możemy też w tym kontekście zadać sobie pytanie, czy mam w sobie przekonanie, że Bóg przebacza moje grzechy? A może zachowuję się tak, jakbym mógł zbawić się sam? Czy pragnę zbawienia i wzywam Bożej pomocy, aby tego dostąpić? Czy żyję nadzieją, która pomaga mi odczytywać wydarzenia historii i pobudza do zaangażowania na rzecz sprawiedliwości, braterstwa, troski o wspólny dom, dbając o to, aby nikt nie został pozostawiony samemu sobie. Nadzieja wyraża się w wychyleniu poza siebie, w otwarciu na perspektywę wieczności. Nie lekceważymy doczesnych wartości, takich jak dobre zdrowie, udana rodzina, dostatnie życie, ale one nie stanowią ostatecznego celu naszych dążeń, ideału szczęścia. Nasza ojczyzna jest w niebie i tam powinniśmy składać nasze nadzieje. Każda nadzieja, która nie byłaby wieczna, stanowiłaby wielką iluzję. Jesteśmy pielgrzymami w drodze do ziemi obiecanej.
Chrześcijańska nadzieja nie zaprzecza cierpieniu i śmierci, ale jest celebracją miłości Chrystusa zmartwychwstałego, który jest zawsze z nami, nawet gdy wydaje się czasami być daleko. On jest słońcem naszego życia. Nie poddawajmy się nostalgiom, żalom i narzekaniom, ponieważ jesteśmy dziedzicami obietnicy. I to sam Chrystus, zwycięzca grzechu, szatana i śmierci, jest światłem i kotwicą naszej nadziei.